Co było pięć lat temu, w dwa tysiące jedenastym roku?
Nie używałam praktycznie w ogóle smartfona.
Te nowe technologie raczkowały bardzo powoli.
Ja sama też musiałam się do tych nowych technologii przekonać.
Nowe technologie to na pewno ułatwienia, udogodnienia.
Teraz to jest ten czas, kiedy zrobiliśmy ten duży krok i postęp.
Ja jestem generalnie ogromną fanką nowych technologii.
Sektor trzy zero zmienia się wraz z zmieniającymi się technologiami.
Na co dzień nie wyobrażam sobie dnia bez laptopy, netbooki,
Smartfona, tablet, różne aplikacje
Smartfon,
aplikacje,
aplikacje,
instaluję, testuję, sprawdzam.
kalendarz online,
kalendarz,
Pracujemy na chmurze, siedzimy w mediach społecznościowych,
przeglądarki internetowe,
Outlook
Twitter i w ogóle hashtag ciągle online,
online,
i nie ulega wątpliwości, że wszyscy jesteśmy more digital.
digital,
digital, digital,
Digital.
digital, digital.
digital.
Digital.